Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku z serii Ekonomia po prostu, albo jakaś inna nazwa, która wskazuje na to, że jest to ekonomia prostymi słowami. W tym odcinku przedstawię cztery koncepty. Najpierw będzie to przewaga absolutna, potem przejdziemy do przewagi komparatywnej, następnie teorii przewagi komparatywnej i na końcu pokrótce zaznajomimy się z kosztem alternatywnym, więc zapraszam. Wszystko będzie na przykładzie przykładu właśnie, więc każdy myślę, że bez problemu zrozumie, o co w tym chodzi. Więc zacznijmy sobie. Kraj A i kraj B. Mamy dwa kraje, tak? I produkcja 1 kg cukru. Kraj A produkuje ten cukier za 50 groszy, a kraj B za złotówkę. I mamy tu znakomity przykład przewagi absolutnej. Kraj A produkuje cukier 50 groszy taniej. Ale przejdźmy dalej. Banany kraj A produkuje za złotówkę, a kraj B za złotówkę i 10 groszy. I tu znowu kraj A ma przewagę absolutną nad krajem B. Więc co powinniśmy zrobić? Czy powinno być tak, że kraj A produkuje wszystko, a kraj B nie robi nic? No nie, bo nie byłoby to w pełni efektywne i marnowalibyśmy zasoby kraju B. Dlatego zgodnie z teorią przewagi komparatywnej kraj A powinien się skupić na produkcji cukru, ponieważ ma większą przewagę niż nad produkcją bananów. Tutaj oszczędza 50 groszy na każdym kilogramie, a w przypadku bananów oszczędza tylko 10 groszy, więc lepiej by było, jakby kraj A skupił się na cukrze i potem za zaoszczędzone pieniądze, za zarobione pieniądze skupywał banany od kraju B. I tak prezentuje się teoria przewagi komparatywnej, czyli kraj A ma przewagę komparatywną w produkcji cukru i powinien się właśnie na tym cukrze skupić. Więc tak to w skrócie wygląda, prostym przykładem omówione. Nie będę się zagłębiał w definicję, bo sam nie jestem pewny definicji, jak to dokładnie opisać, ale chodzi mniej więcej o to, że przewaga komparatywna wskazuje, co powinien produkować dany kraj. Nawet jeżeli ma przewagę absolutną w każdym aspekcie, w każdym produkcie, to i tak powinien się skupić tylko na tych produktach, w których po prostu oszczędza najwięcej. I właśnie jakby kraj A skupił się również na bananach, to skupienie się na bananach wiązałoby się z kosztem alternatywnym, którym byłoby nieskupienie się na cukrze. Więc koszt alternatywny to po prostu koszt czegoś, czego nie zrobiliśmy, ponieważ robiliśmy coś innego. Tak w skrócie to wygląda. Jest to pierwsza lekcja z krótkiej, prostej teorii ekonomii, czy jeszcze nazwę wymyślę, możecie pisać w komentarzach. Tak wygląda pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to zgrabnie na prostym przykładzie. Dzięki, cześć.